Proszę Państwa, to co wydarzyło się wczoraj, to jest naruszenie ładu międzynarodowego i to jest poważne zagrożenie dla trwałości pokoju w Europie. Na rosyjską agresję musi być wspólna, zdecydowana reakcja. Tu nie ma już miejsca na półśrodki od tego, czy nasza wspólna europejska reakcja będzie zdecydowana, zależy to, czy awanturniczy reżim Putina zatrzyma się, czy pójdzie dalej. Dzisiaj będziemy namawiać zarówno rząd, jak i naszych partnerów, przyjaciół z innych krajów Unii Europejskiej do takiego właśnie wspólnego działania, żeby tę imperialną awanturę rosyjską zatrzymać. Potrzeba zdecydowanych, silnych sankcji ekonomicznych skierowanych przeciwko realnym autorom tej agresji, czyli rosyjskiej elicie politycznej i rosyjskiej elicie pieniądza. Należy zamrozić majątki, aktywa i akcje należące do rosyjskich oligarchów w przedsiębiorstwach działających na terenie Unii Europejskiej. To możemy i powinniśmy zrobić natychmiast. Trzeba odciąć rosyjskie banki i rosyjski fundusz suwerenny od rynku europejskiego. Trzeba pilnie zamrozić obrót rosyjskimi obligacjami na terenie Unii Europejskiej. Trzeba wreszcie, i to jest rzecz kluczowa, zablokować Nord Stream dwa. To są działania, których potrzebujemy już dzisiaj. I już dzisiaj potrzebujemy też europejskiej solidarności, pakietu pomocowego dla tych krajów, które zdecydowane sankcje nałożone na reżim Putina uderzą rykoszetem. Od tej solidarności, od tego, czy jako Europejczycy będziemy trzymać się razem, będzie zależało, czy uda nam się skutecznie zatrzymać tę imperialną agresję. To są zadania na dzisiaj, ale są też zadania na jutro i na kolejne dni. Europa musi strategicznie uniezależnić się od importu paliw kopalnych z Rosji. Europa musi przyspieszyć transformację energetyczną tak, żeby skończyć z rosyjskim szantażem energetycznym, ale także, żeby skończyć karmić reżim, który wykorzystuje pieniądze pochodzące z naszych kieszeni, pieniądze, które płacimy za rosyjski gaz, za rosyjską ropę, do tego, żeby rozbudowywać armię, która stanowi w tym momencie zagrożenie dla trwałego porządku i pokoju w Europie.
Transformacja energetyczna, szybka transformacja energetyczna Europy to jest narzędzie, które pozwoli nam utrzymać pokój na naszym kontynencie i to jest dzisiaj strategiczne zadanie dla całej wspólnoty europejskiej, zadanie numer jeden. Do takich działań, do zdecydowanych sankcji ekonomicznych, do tego, żeby nie stosować półśrodków, tylko wysłać Kremlowi komunikat w tym języku, jedynym języku, który Kreml rozumie, będziemy namawiali rząd i będziemy namawiali inne kraje, naszych przyjaciół w Unii Europejskiej. Jesteśmy przeciwni imperializmowi, każdemu imperializmowi, a imperializm rosyjski dziś, co zobaczyliśmy tej nocy, stanowi realne zagrożenie dla pokoju w Europie i trzeba go zatrzymać.